Poezja jest tym, co daje usta rzeczom niemym. W wypadku tej autorki słowa Mieczysława Jastruna nabierają dodatkowej wartości.
Czerwone szpilki, barwy ochronne, nieśmiertelne buty do wszystkiego. A tu nagle zmasowany atak pożądania.
Autorkę inspiruje cała otaczająca ją rzeczywistość, od przyrody oglądanej podczas spaceru po filmy i sylwetki znanych reżyserów.
Człowiek składa się z myśli, każdy, prawda, z przeszłości, z teraźniejszości i z przyszłości. I pomyślałam sobie, że warto chyba zatrzymać tę chwilę. No i tak już od tej pory no, zatrzymuję te swoje myśli.
Poetka dzięki pomocy przyjaciół i bliskich wydała pierwszy tomik, w którym zebrała przeszło 50 swoich wierszy. Obecnie pracuje nad drugim. Pisanie wierszy Urszula Kosińska przeplata z rysunkiem, który jest jej drugą pasją. Jest członkinią ruchu Obywatele Kultury Olsztyna, Olsztyńskiego Oddziału Towarzystwa Kultury Teatralnej i Obywatelskiej Rady Kultury przy prezydencie Olsztyna. Urodziła się we Wrocławiu, jednak od kilkudziesięciu lat to Olsztyn jest jej miejscem na ziemi.